Niedziela to jest taki dzień w czasie Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich, kiedy ulicami Zakopanego przechodzi rozśpiewany, roztańczony, wielojęzyczny, barwny korowód. Dzień, na który czekają wszyscy turyści i uczestnicy festiwalu. Alicja Popiel, witam Państwa z Zakopanego. To jest właśnie ten dzień. Zobaczmy, co się wydarzyło. So, hi, you
Przybyliście do nas z Indii. Czy możecie mi powiedzieć, jak nazywa się ten taniec, który pokazaliście podczas korowodu?
So thank you so much for uh, inviting us.
Dziękujemy za zaproszenie. Pokazaliśmy taniec ludowy z Rajasthanu.
Thank you so much to performing.
Nazywa się Gumach. Jest bardzo piękny, ma piękne kroki i tańczymy w pięknych strojach.
And yeah, we are going to perform a few Rajasthani folk dance.
What is it?
Co tworzy ten strój?
It is...
This is a uh, this is called kada.
To się nazywa kala. Nosimy ją na ręce.
Uh, we can use it uh, to wear in a hand.
To naszyjnik. Suknia nazywa się sari.
To tradycyjny hinduski strój.
It's Indian traditional uh, clothes.
Kobiety w Indiach noszą sari codziennie, ale są też takie na wyjątkowe okazje.
Usually, a female uh, from India wear, I can say that always we wear colorful costumes because in our culture we always uh, dance and uh, on
Można powiedzieć, że zawsze nosimy kolorowe stroje i w kolorowych strojach tańczymy, bo w naszej kulturze taniec i śpiew dają radość i szczęście.
Uczestnicy pięćdziesiątego trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich w Zakopanem, zespoły, które przyjechały tu z całego świata, mówią, że to dla nich bardzo ważny festiwal, że to fantastycznie być w Zakopanem. A ze mną Anna i Leszek Dorulowie. Leszek Dorula, burmistrz Zakopanego. Witam Państwa. Na ile to ważny festiwal dla miasta w takim razie?
No to jest najważniejsze święto nasze, najważniejszy festiwal. To jest w zasadzie dla wszystkich górali świata najważniejsze święto i zjeżdżają się do nas bardzo chętnie. Powiem, że nawet rywalizują o to, żeby właśnie na naszym festiwalu w Zakopanem być. Bo do Zakopanego, żeby na festiwal przyjechać, to sobie trzeba na niego zasłużyć.
W latach trzydziestych ubiegłego wieku inicjatorzy festiwalu, jego twórcy chcieli zjednoczyć górali, którzy zamieszkają, zamieszkują polskie Karpaty. A jaki dzisiaj jest cel festiwalu? Co jest najważniejsze w festiwalu?
Oczywiście, że najważniejsze to jest przekazywanie tej tradycji, którą mamy, którą nam przekazali nasi dziadkowie, nasi ojcowie, a my chcemy przekazać kolejnym pokoleniom. Ale też najważniejsze jest to, że my jako miasto tworzymy taką wspólnotę, w której, do której można dołączyć, a więc zjeżdżają się wszyscy górale z całego świata i czują się jak w rodzinie, w jednej rodzinie, w jednej wspólnocie, tej góralskiej, ale też i tej światowej.
A czy pan kiedyś tańczył, śpiewał, grał w góralskim zespole?
Moja żona tańczyła i na festiwalu, i tańczyła jakby w zespole, no i, i występowała bardzo często.
W takim razie, jak pani dzisiaj patrzy na te zespoły, to co pani czuje?
No, czuję radość, czuję taką dumę i jestem z tego bardzo dumna, że mamy takie zespoły i że ja mogę jeszcze cały czas uczestniczyć w tym wydarzeniu, które jest w Zakopanem.
Kibicuje pan wszystkim zespołom, czy ma pan jakiś taki, który chciałby pan, żeby wygrał ten konkurs?
Oczywiście, że wie pani, że najbardziej serducho bije do naszych zespołów tutaj polskich, ale musimy powiedzieć, że przepiękne są zespoły również z zagranicy. Po prostu uwielbiamy oglądać inną kulturę, ale też bardzo nie tylko piękną, ale wa- ważną i pokazującą, jak górale są twardzi, jakie mają swoje przekonania, jakie mają swoje wartości. I te wartości wszystkich tych górali nas łączą, a więc wiara, tradycja, regionalizm, śpiew, taniec, to wszystko pokazuje, że dla człowieka są wartości, w których powinno się wychowywać kolejne pokolenia, bo na tych wartościach zbudowany został nasz świat.
Pani tańczyła w zespole, tańczyła na festiwalu. Jakie były kiedyś festiwale, jakie są teraz?
No teraz troszeczkę się te festiwale różnią. Bo kiedyś była bardzo mocna rywalizacja naszych zespołów, żeby mogły uczestniczyć w tym właśnie wydarzeniu. Więc każdy się starał, cały rok na to pracował, a w ostateczności któraś zapracował na ten festiwal i mógł wtedy uczestniczyć w tym festiwalu. Więc rywalizacja była na miejscu. Bardzo dużo zespołów uczestniczyło w tym.
Życzymy wszystkim powodzenia.
Oczywiście będziemy nie tylko oglądać, ale przede wszystkim też kibicować, bo wiecie Państwo, że przecież walczą o złote, srebrne i brązowe ciupagi.
W takim razie trzymamy kciuki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W tą dzisiejszą przepiękną góralską niedzielę mamy naszą wspaniałą wystawę psów Owczarka Podhalańskiego. Ten pies się troszczy o nas, my o niego i pierwsze ostrzeże oszczek o gościa, a za chwilę już się będzie się bawił z kimś i, i ten. Także bardzo inteligentne, mądre psy z wielkim sercem i troską.
Czujność, odwaga, niezależność, yy, upór. Tak jak postanowi coś zrobić, to zrobi. Yy, bardzo kocha dzieci, rodzinny pies i oddany. Oddałby życie za, za, za rodzinę, za człowieka. Młody narybek tu jest właśnie, proszę bardzo, tu młodzi hodowcy, tu będą Podhalanów. Nie zginie na pewno. Może się zmieni typ psa, ale mówię, trzymamy cały czas fason. Pies ma być dużej, du, o dużej głowie, szerokiej kufie, mocnym kośćcu i, i gęstej szacie.
Te psy mają naturalną sierść, taką, która zawiera dużo lanoliny, one się nie brudzą. W związku z tym samo przeczesanie regularne powinno w zupełności wystarczyć. To jest spokojny pies. On pilnuje swojego stada. Jeśli wychodzimy na zewnątrz, to nie, już nie jest jego, to nie jest jego miejsce do, przepraszam, do obrony. W związku z tym no wtedy się, się zachowuje swobodnie, no na przykład ucieka.
Moi kochani, zespoły polskie kwalifikują się na festiwalu na Tygodniu Kultury Beskidzkiej. Dziś
Zespół Białodunajcanie to jeden z czterech polskich zespołów, który dostał się do konkursu Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich. Duża była rywalizacja, trudno się dostać?
No, w tym roku wyjątkowo e, duża rywalizacja była e, na Tygodniu Kultury Beskidzkiej e, i na konkursie, na Festiwalu Folkloru Górali Polskich e, było dziewięć zespołów z Podhala, także dla nas te zespoły były największą rywalizacją. No, oprócz tego jeszcze pozostałe zespoły z Polski, łącznie tych zespołów było dwadzieścia pięć, a nam, czy dwadzieścia nawet dziewięć, także nam udało się zdobyć złote żywieckie serce i jesteśmy jeszcze do tej pory w pełnej euforii i po prostu tak ogromnie się cieszymy z tego, z tego naszego sukcesu.
Dziewięć. Dziesięć.
No i oczywiście teraz będziemy się prezentować.
No teraz właśnie to mobilizuje do dalszej walki. Złota ciupaga czeka, no albo srebrna, albo brązowa. No, trzymam kciuki, żeby któraś do, do zespołu trafiła.
Jest to wyjątkowy festiwal i każdy, wydaje mi się, że po prostu daje z siebie wszystko, żeby jak najlepiej wypaść, także konkurencja będzie na pewno spora.
Ale myślę, że zabawa, przyjaźń, nowe znajomości też.
No myślę, że tak. No to jest ten y, nieodzowny i nieodłączny y, festiwalowy klub festiwalowy, czyli to, co się dzieje po godzinach. A więc wieczorem wszystkie zespoły, czy większość zespołów spotyka się i to jest wymiana doświadczeń, kultury, wspólne granie, muzykowanie, tańczenie, więc to jest chyba najprzyjemniejsze.
Najprzyjemniejsze dla Państwa, a to, co dla widzów najprzyjemniejsze, to to, co się dzieje na scenie, to, co się dzieje na Równi Dolnej i Górnej Krupowej. Szanowni Państwo, Festiwal Folkloru Ziem Górskich to naprawdę fantastyczne wydarzenie. Jeśli nie mogą Państwo być tu, na miejscu, proszę być z nami. Dziękuję Paniom bardzo, dziękuję Państwu, do zobaczenia.